Samotnik z Arizony ratuje 10 kobiet Apaczów przed bandytami. Odkryj ich sekret i zobacz, jak jedna decyzja zmienia wszystko. Subskrybuj i polub, by nie przegapić finału. Na skraju pustkowia Arizony, w miejscu, gdzie wiatr niósł ze sobą tylko kurz i ciszę, stała samotna drewniana chata. Właścicielem był Nathan, mężczyzna, którego życie dawno temu złamało się na pół. Kiedyś był żołnierzem, człowiekiem pełnym siły i odwagi. Jednak pewna noc, pełna krzyku i ognia, odebrała mu wszystko, co kochał: rodzinę, dom i wiarę w ludzi. Od tamtej pory unikał towarzystwa, żyjąc na uboczu, z dala od miasteczka, które o nim plotkowało. Mieszkańcy szeptali o nim różne rzeczy, że oszalał po wojnie, że widuje duchy, a nawet, że nie jest już tym samym człowiekiem. Nathan nie przejmował się tym. Cisza była jego jedynym przyjacielem, a codzienność sprowadzała się do polowań, naprawiania ogrodzenia i pilnowania, by ogień w kominku nigdy nie gasł. Tego wieczoru powietrze było ciężkie i nieruchome. Niebo zaczęło ciemnieć, zwiastując nadejście burzy piaskowej, jednej z tych, które potrafiły oślepić, zniszczyć plony i zamienić dzień w noc. Nathan stał przy oknie, obserwując, jak horyzont powoli znika pod ciężką, złowrogą chmurą kurzu. W takich chwilach jego serce biło szybciej. Burze zawsze przypominały mu o tamtej nocy sprzed lat, gdy stracił wszystko. Zamknął okiennicę, sprawdził drzwi, a potem usiadł w starym fotelu, by przeczekać nadchodzący żywioł. Wtem rozległo się pukanie. Najpierw ciche, jakby niepewne, a po chwili mocniejsze, natarczywe, zagłuszane przez wycie wiatru. Nathan zmarszczył brwi. Od lat nikt nie odwiedzał jego chaty, a tym bardziej w taką pogodę. Wstał powoli, sięgając po karabin stojący przy drzwiach. Kiedy odsunął zasuwę i otworzył drzwi, to co zobaczył, sprawiło, że zastygł w bezruchu. Na progu stało 10 kobiet. Ich włosy, długie i splątane, pokryte były pyłem, a twarze nosiły ślady zmęczenia i strachu. Ubrane w tradycyjne stroje plemienia Apaczów, wyglądały jak uciekinierki z innego świata. Świata pełnego dzikości, ale i godności. Wiatr szarpał ich ubrania, a deszcz, który zaczął padać, przyklejał materiał do ich wychudzonych sylwetek. Najstarsza z nich, o oczach ciemnych jak noc, zrobiła krok do przodu i powiedziała łamanym angielskim: Potrzebujemy schronienia, proszę. Nathan spojrzał na nie twardym, nieufnym wzrokiem. Wiedział, że Apacze rzadko proszą o pomoc obcych, a już na pewno białych mężczyzn. Coś jednak w ich oczach, może strach, może desperacja, sprawiło, że jego dłoń zaciskająca karabin powoli opadła. Rozejrzał się po horyzoncie, burza była coraz bliżej. Jeśli ich nie wpuści, żywioł może je zabić, ale jeśli wpuści, to mogło oznaczać kłopoty. Nie od razu odpowiedział. Patrzył na każdą z nich po kolei, jakby próbował odczytać z ich twarzy prawdę. Były zmęczone, głodne, a w ich spojrzeniach czaił się cień czegoś więcej niż tylko strachu przed burzą. Nathan wiedział, że Apacze żyli dumą i honorem. Gdyby przyszły tu bez powodu, nigdy nie prosiłyby o pomoc. Przez krótką chwilę jego myśli cofnęły się do dawnych lat. Przypomniał sobie swoją żonę, małą córeczkę, dom pełen śmiechu i zapachu świeżo pieczonego chleba. Pamiętał też tamtą noc, gdy do jego drzwi zapukał los, a on nie zdołał ocalić tego, co kochał. Może właśnie dlatego teraz stał przed dylematem zamknąć drzwi i wrócić do samotności. Czy otworzyć i wpuścić nie tylko kobiety, ale i kłopoty, które niewątpliwie za sobą niosły. Burza zbliża się, powiedział w końcu niskim głosem, bardziej do siebie niż do nich. Wejdźcie! Kobiety spojrzały po sobie z ulgą. Najstarsza skinęła głową w geście wdzięczności, a potem jedna po drugiej zaczęły wchodzić do środka. Nathan zamknął drzwi i zasunął rygiel, a potem rzucił kilka dodatkowych polan do kominka, by w chacie zrobiło się cieplej. Przez chwilę panowała cisza, przerywana tylko oddechami kobiet i wyciem wiatru na zewnątrz. Nathan podał im koce, a młodsze zaczęły rozkładać je na podłodze. Najstarsza usiadła najbliżej ognia, trzymając dłonie nad płomieniami. Jej oczy śledziły każdy ruch Nathana, jakby próbowała ocenić, czy mogą mu zaufać. Skąd przychodzicie? Zapytał w końcu, podając im wodę w starym glinianym dzbanie. Najstarsza kobieta milczała chwilę, a potem powiedziała cicho: z naszej ziemi. Oni ją zabrali, a teraz chcą nas. Urwała, jakby nie chciała lub nie mogła mówić dalej. Nathan poczuł, że za tymi słowami kryje się coś mrocznego. Coś, co być może już tej nocy zapuka także do jego drzwi. Ale póki co kobiety były bezpieczne, przynajmniej na chwilę. Nathan nie spał tej nocy. Siedział przy kominku z karabinem opartym o kolano, wsłuchując się w każdy dźwięk. Kobiety spały na podłodze, przykryte kocami, ale ich twarze nawet przez sen wyglądały niespokojnie.
Najstarsza z nich, ta o oczach pełnych mądrości i bólu, siedziała obok niego i cicho opowiadała, co się wydarzyło. Bandyci pojawili się kilka tygodni temu. Najpierw żądali zapasów i wody. Potem zaczęli straszyć, że spalą całą wioskę, jeśli plemię nie odda ziemi. Kiedy mężczyźni z plemienia odeszli w góry, by szukać pomocy u innych Apaczów, bandyci zaatakowali wioskę, zostawiając kobiety same. One uciekły, ale wiedziały, że to nie koniec. Nathan słuchał w milczeniu, a w jego sercu budziło się coś, czego dawno nie czuł. Gniew i poczucie odpowiedzialności. Kiedyś walczył za ludzi, którzy potrzebowali ochrony, a potem przysiągł, że nigdy więcej nie weźmie udziału w żadnej walce. Ale teraz w jego chacie były kobiety, które straciły wszystko, tak jak on kiedyś. Może właśnie dlatego nie mógł po prostu ich wyrzucić i zamknąć drzwi. Świt przyniósł ciszę. Wiatr ucichł, a burza piaskowa zostawiła po sobie tylko warstwę pyłu na ziemi. Nathan wyszedł przed chatę i spojrzał w dal. Wtedy ich zobaczył. Kilkunastu jeźdźców na czarnych i kasztanowych koniach sunących powoli przez pustkowie. Zbliżali się w stronę chaty, a kurz z ich kopyt unosił się wysoko w powietrze. Nathan wrócił do środka i spojrzał na najstarszą kobietę. Oni tu idą, powiedział krótko. Kobiety natychmiast zerwały się na równe nogi. Strach wrócił na ich twarze jak cień. Najmłodsza z nich, może 17-letnia, ścisnęła w rękach drewniany amulet, szeptając coś w języku Apaczów. Nathan chwycił karabin i zaczął sprawdzać amunicję. W jego ruchach była pewność i spokój żołnierza, który wie, co go czeka. Jeźdźcy zatrzymali się kilkadziesiąt metrów od chaty. Jeden z nich, najwyraźniej przywódca, podjechał bliżej. Miał na sobie długi płaszcz, a pod nim błyszczał rewolwer. Jego twarz była twarda, zarośnięta i zimna. „Hej, ty w chacie!” krzyknął. „Oddaj nam te kobiety, a odejdziemy w spokoju.” Nathan wyszedł na ganek, trzymając karabin w dłoniach. „One są pod moją ochroną”, odpowiedział spokojnie, ale stanowczo. „Odejdźcie, zanim będzie za późno.” Bandyta roześmiał się szyderczo, a jego ludzie zaczęli otaczać chatę. „Myślisz, że sam nas powstrzymasz?” krzyknął. „To nie twoja wojna, starcze!” Nathan spojrzał mu prosto w oczy. „Może i nie moja, ale one są pod moim dachem, a ja nie oddaję nikogo tym, którzy chcą zabijać.” Przywódca machnął ręką i kilku jego ludzi zsiadło z koni, wyciągając broń. Nathan cofnął się do środka, zamykając drzwi.
Słuchajcie mnie uważnie, powiedział do kobiet. Jeśli się tu dostaną, musicie uciekać tylnym wyjściem i biec w stronę gór. Ja ich zatrzymam. Najstarsza kobieta chwyciła go za ramię. Zginiesz! Nathan pokręcił głową. Już raz straciłem wszystko, bo zwlekałem. Tym razem nie będę stał bezczynnie. Strzały rozległy się chwilę później. Bandyci próbowali wyłamać drzwi, ale Nathan był gotowy. Zastrzelił dwóch, zanim reszta schowała się za końmi. W chacie panował chaos. Kobiety modliły się, a najmłodsze płakały cicho, przyciskając się do ścian. Przywódca bandytów wściekł się. Podpalić chatę! Ryknął. Nathan poczuł, jak serce mu przyspiesza. Jeśli podpalą budynek, kobiety nie będą miały gdzie się ukryć. Wtedy podjął decyzję. Wybiegł tylnymi drzwiami, obiegł chatę i zaskoczył dwóch ludzi z pochodniami. Jeden padł od ciosu kolbą, drugi od kuli. Reszta bandytów cofnęła się na moment, zaskoczona jego odwagą. Nathan wykorzystał to i strzelił jeszcze dwa razy, zmuszając ich do odwrotu. Przywódca został sam na środku pustkowia. Jego ludzie leżeli martwi lub uciekli. To koniec, powiedział Nathan, celując do niego. Bandyta patrzył na niego z nienawiścią, ale w końcu gwizdnął na konia i odjechał, zostawiając pole walki. Kiedy cisza w końcu zapadła, Nathan wrócił do chaty. Kobiety patrzyły na niego, jakby widziały bohatera. Najstarsza podeszła i położyła mu dłoń na ramieniu. Uratowałeś nas i naszą ziemię, powiedziała cicho. Nigdy tego nie zapomnimy. Nathan spojrzał w dal, gdzie znikali ostatni jeźdźcy. Wiedział, że jego samotne życie właśnie się skończyło. Może po latach pustki znalazł powód, by znowu być częścią świata.